Cześć, witajcie, witam was w kolejnej wideo recenzji. Dzisiaj recenzuję Transformers Studio Series Deluxe Stingera. Jest to na tę chwilę moja jedyna figurka serii Studio Series, którą posiadam i też pierwsza, którą wam pokazuję. Tak wygląda Stinger w trybie alternatywnym. Jest to Pagani Huayra. Jest to figurka, która bazuje na postaci z czwartego filmu Transformers Wiek Zagłady. I jest to też pierwsza figurka postaci Stingera, która ma poprawny tryb alternatywny. Gdyż wcześniej były tylko dwie figurki Stingera, konkretnie wersja Legion z pewnego zestawu wydanego przez Hasbro i wersja klasy Deluxe od Takary. No i obie nie zgadzają się zbytnio z filmem, gdyż wersja zestawu klasy Legion od Hasbro była tylko przemalowanym knockoutem z Prime, jeśli się nie mylę, i nie przedstawiała typ, za dobrze tej postaci w obu trybach. A wersja Takara była przemalowanym Bumblebeem z Wieku Zagłady i tryb alternatywny kompletnie się nie zgadzał z filmem. No ale teraz mamy figurkę ze Studio Series, która jest w tym trybie zgodna z filmem i tutaj z tym trybem odwalili kawał dobrej roboty, gdyż ten tryb wygląda bardzo dobrze. Przyjrzyjmy mu się z bliska. Tak wygląda przód. W tym miejscu umieszczone jest logo Decepticonów. Tak prezentuje się tryb alternatywny z boku. Tak z góry. Tak z dołu. A tak od tyłu. W tym trybie figurka nie robi zbyt wiele, poza tym, że jeździ dosyć dobrze. No i jedyną właściwie właściwością w tym trybie jest to, że ta figurka jeździ. Gdy, gdyż nie mamy tu otwieranych drzwi, nie mamy otwieranego bagażnika, ani maski. Więc jedyne co ten tryb robi, to jeździ i wygląda bardzo dobrze. Więc możemy sobie przejść do akcesoriów figurki w tym trybie. Jeśli chodzi o akcesoria, no to mamy takie oto cztery ostrza. Są one dokładnie takie same, niczym się nie różnią. Są one wykonane z miękkiego plastiku, ale mi to nie przeszkadza, gdyż w tym przypadku nie rujnuje to figurki. Te ostrza możemy w tym trybie wczepić tutaj oraz tutaj. Ups. Chociaż ja bym wolał, żeby była możliwość wczepienia tych ostrzy o tutaj, gdyż jak wczepimy je tu, no to z góry są one troszeczkę widoczne, co mi aż tak bardzo nie przeszkadza, ale mogliby dać możliwość wczepiania wszystkich, całych, wszystkich ostrzy tutaj.
Więcej w tym trybie figurka nie ma akcesoriów, więc możemy sobie przejść do wad tego trybu. A jedyną i największą wadą w tym trybie są lusterka, które mi ogólnie nie przeszkadzają poza jednym faktem. Są one zrobione z gumowego plastiku, który się wygina i w tym przypadku jest to problem, gdyż wystarczy, że się je za mocno pociągnie i mogą się wyczepić. I mi się tak stało z tym lusterkiem. I z początku myślałem, że się ułamało, na szczęście tak nie jest, tylko się po prostu wyczepiło i na szczęście można je wczepić z powrotem, ale niestety nie trzyma się już tak dobrze i wystarczy tylko pociągnąć i się wyczepi. No niestety. Ale poza tym figurka w tym trybie nie ma więcej wad, więc możemy sobie przejść do porównań i do transformacji. Teraz porównania. Tutaj jest Robots in Disguise Legion Night Ops Bumblebee, a tutaj jest Titans Return Deluxe Breakaway. Przejdźmy teraz do transformacji. Transformacja Stingera jest dosyć skomplikowana i angażująca. Zaczynamy od tego, żeby te dwa elementy należy wyczepić i je odsunąć na tym stawie w bok. Teraz panel, na którym zamontowana jest głowa, należy wyczepić i podnieść i na tym stawie obrócić o sto osiemdziesiąt stopni. Teraz całą głowę obracamy o sto osiemdziesiąt stopni. I teraz zabierzmy się za ręce. Należy je wyczepić i je nieco podnieść do góry. A tą, tą konkretną rękę należy też wyczepić wraz z nią tą część. Teraz nogi. Lekko je odsuwamy i te dwa elementy wyczepiamy je nieco podnosimy do góry. I teraz obracamy nogi w dół, wyjmujemy stopy i tą część przesuwamy i blokujemy tu. To samo robimy z drugą nogą. Teraz należy tylko nogi wyprostować i teraz ten element należy zgiąć. A jeśli chodzi o tą część, no to należy ją zgiąć w taki sposób. I te dwa elementy należy ustawić jak się chce. Teraz zabierzmy się za ręce. Te dwa elementy należy zgiąć w ten sposób. Pan, na którym zamontowana jest głowa, należy przesunąć w dół i go wczepić tutaj. Ręce przesuwamy do przodu i obracamy w dół.
Te naramienniki obracamy do góry i je zginamy do przodu. A teraz całą tą sekcję obracamy sto osiemdziesiąt stopni, zginamy do środka, no i ręce są gotowe. Teraz całą tą część należy na tym stawie obrócić o sto osiemdziesiąt stopni. Teraz zginamy pas i go blokujemy o tutaj. Obracam tą część i ją podnosimy do góry. Przesuwamy nogi w dół. I ostatnią rzeczą, jaką należy zrobić, jest wczepienie tych ostrzy tutaj. I Stinger w trybie robota jest gotowy. No i w mojej opinii jest to naprawdę udana figurka i jest to nawet dobra reprezentacja postaci z filmu, chociaż jest parę rzeczy, które nie są podobne, do czego przejdę za chwilę. Przyjrzymy się figurce z bliska. Tak wygląda głowa. Głowa jest nawet podobna do tego, co było w filmie, z tym, że ten wizor powinien być czarny, a jest zielony. Ale mi też tak bardzo nie przeszkadza. Tak wygląda klatka piersiowa. Tak wyglądają ręce. Te naramienniki tutaj nie występowały w filmie. Mm, ale tutaj niestety są. Nie widzę jakiegokolwiek sposobu, żeby je ustawić oficjalnie tak, żeby się mogły chować, bo ewentualnie można je ustawić tak. Ale to też niezbyt przypomina filmu. No ale reszta to nawet jest do filmu podobna. Na drugiej ręce natomiast mamy zamontowane takie oto działo. W filmie Stinger mógł zamieniać rękę w działo, ale w tym przypadku mam tylko działo zamontowane tutaj. I może w przypadku figurki Bumblebee'ego z pierwszego filmu zrobili tak, że można było rękę wyczepić i wmontować w to działo, jednak tutaj tak nie, tego nie zrobili. I może nawet lepiej, gdyż w przypadku Bumblebee'ego, z tego co słyszałem, to ręka jest luźna i łatwo wypada. Tutaj na szczęście tak nie zrobili, jak mówiłem, i ręka nie wypada. Wszystko się dobrze trzyma. Tak wyglądają nogi. Tak prezentuje się figurka z tyłu. Tył jest dosyć czysty, nie wystaje tutaj mm, zbyt wiele niepotrzebnych elementów, praktycznie w ogóle, poza tymi elementami. Więc właściwie nic nie ogranicza pozowalności figurki. Przejdź teraz do pozowalności. Głowa jest na stawie kulkowym, pozwala na pełen obrót trzysta sześćdziesiąt stopni, może ona patrzeć tyle w dół, tyle w górę i tyle w, na boki.
Jeśli chodzi o ręce, ręce są zamontowane na stawach kulkowych, mogą się obracać pełne trzysta sześćdziesiąt stopni. Mogą się tyle do środka i tyle na zewnątrz. Mogą się tyle na bok, jeśli mamy te naramienniki ustawione w taki sposób, jednak jeśli je odchylimy, no to możemy ręce ustawić tyle na bok. Mamy też staw obrotowy nad łokciem, pełne trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy klikające łokcie, które pozwalają na zgięcie odrobinkę mniej niż dziewięćdziesiąt stopni. Nie mamy nic w dłoniach, nie mamy nic w pasie. Nogi są na stawach kulkowych, mogą iść tyle do przodu, tyle do tyłu. Figurka może zrobić pełen szpagat, a mogą iść też lekko na zewnątrz i do środka. Mam też staw obrotowy, który może się zginać tyle do, może się obracać tyle do środka i tyle na zewnątrz. Zgięcie w kolanie dziewięćdziesiąt stopni, a w stopie mamy tylko taki staw do dołu z transformacji. Więc jeśli chodzi o jego pozowalność, to byłoby na tyle. No. Figurka posiada całkiem niezłą pozowalność, chociaż jakiejś rewelacji też nie ma. W tym trybie jedynymi akcesoriami są te ostrza, które się tu wczepiają, ale można je też wyczepić i zamontować je tutaj. I można używać jak niby taką piłę, którą on trzyma, czy coś tego typu, chociaż nie trzyma tego w dłoni, tylko nad. I ogranicza to też ruchomość łokci, jak widzicie. Więc ja tego nie używam, ale jak ktoś chce, no to może tego używać. No i właściwie więcej akcesoriów ta figurka nie ma. Teraz chciałem się skupić na wadzie tego trybu, a największą i jedyną wadą tego trybu jest ten panel, na którym mocuje się głowa. A jest taki problem, że ten panel, niezależnie jak się ustawi te koła tutaj, to on się nie domyka. I za każdym razem, kiedy się ustawia głowę, no to trzeba trzymać ten panel, żeby on się nie wyczepił, bo jak chcę teraz stawić głowę do góry, no to ten panel się wyczepia. Niestety. A to nie jest tylko problem z moim egzemplarzem, bo oglądałem inne recenzje i działo się podobnie. W trybie robota Stinger ma ze dwanaście i pół centymetrów, jeśli mierzymy do czubka głowy, natomiast do czubka tego, no to ma on jakieś hmm, Jakieś trzynaście centymetrów i jeden milimetr wysokości. No więc figurka jest troszeczkę mniejsza od innych deluxów, gdyż figurki ze Studio Series niejednokrotnie są zmniejszane, niejednokrotnie zwiększane, a czasem mają normalny rozmiar, gdyż w tej serii chcą zrobić figurki, które się będą razem dobrze skalować. No i w przypadku Stingera, no to być może nawet to działa, no ale sama figurka jest dosyć mała. Dla porównania tutaj jest Titans Return Breakaway, więc jak widzicie, do czubka głowy jest on mniejszy od Breakawaya, ale mi też tak bardzo nie przeszkadza, gdyż skala dla mnie nie jest istotna w tych figurkach. Więc to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie jest koniec, gdyż z tą figurką, jak i z każdą inną figurką ze Studio Series w pudełku jest zawarte takie oto tło, które można wyjąć z pudełka i można na tym tle pozować robota. To konkretne tło przedstawia fragment bitwy w Hongkongu, w której akurat uczestniczył Stinger, więc można sobie na tym tle figurkę różnie upozować. Jak się chce. Co jest dosyć fajnym zagraniem, że można odgrywać swoje ulubione sceny z filmów. Więc mi się to podoba. Chociaż ja tego nie będę zbytnio używał, gdyż na mojej półce z Decepticonami brakuje mi trochę miejsca, więc to to będzie tylko dla mnie dodatkiem. Więc jeśli chodzi o tryb robota, no to byłoby na tyle, więc możemy sobie przejść do porównań i do podsumowania. Teraz porównania. Tutaj jest Titans Return Deluxe Breakaway, tutaj jest Robots in Disguise Legion Night Ops Bumblebee. Podsumowując Studio Series Stingera, tryb alternatywny jest bardzo dobry. Niestety lusterka w tym trybie są dosyć sporym problemem, gdyż są zrobione z miękkiego plastiku, który się wygina i dosyć łatwo można je wyczepić. Ale poza tym bardzo udany tryb alternatywny. Jeśli chodzi o tryb robota, no to największą wadą jest ten panel, na którym jest mocowana głowa, ale poza tym figurka jest w mojej opinii naprawdę udana. W skali od jeden do dziesięciu oceniam ją na osiem. Uważam, że jest to dobra wersja Stingera i chyba najlepsza, jaką na razie dostaliśmy. Polecam ją i to ode mnie na tyle. Trzymajcie się i cześć!